Misericordias Domini in aeternum cantabo. Misericordias Domini in aeternum cantabo. Moi kochani, zanim przejdę do kazania i będziemy kontynuowali nasze spotkania z barankiem o dwóch rogach, trzecią bestią diabelską, która zaraża ludzkość i rozwala Kościół, a jest nią masoneria kościelna, kilka takich myśli, które stały się moim udziałem. Pierwsza to dzisiejsza Ewangelia. Chrystus wyśle swoje wojsko na tę ziemię, aby zaprowadzić tu swoją sprawiedliwość. Druga myśl, to już to było wczoraj, czytanie brewiarzowe z listu świętego papieża z homilii Grzegorza Wielkiego. My, kapłani, musimy przed Bogiem zdać rachunek zarządzania winnicy. Co powiemy Bogu, kiedy Mu go przyniesiemy pustą i nieuszczerzoną, sługu niegodziwy i gnuśny? Zapewne usłyszy to każdy z kapłanów, który nie ustrzeże winnicy pańskiej. Pan Jezus bije na alarm u Michelini Ottavianiego. Wszyscy mówią, że jest dobrze, że się nic nie dzieje. Uśpiona koncepcja, którą bym nazwał spiskową teorią dziejów, wyciszaniem własnych sumień. Przed Bogiem nasze sumienia kapłańskie w odpowiedzialności za was i za winnicę, którą jest Kościół, muszą ogromnie zawyć. To będzie ogromny, ogromne wycie duszy kapłana, którą usłyszą wszystkie rzeczywistości nieba, czyśćca i piekła. I trzecia myśl.
Przygotowująca nas do dzisiejszego kazania, a dopełniająca te wszystkie kazania, to jeszcze na chwilę po modlitwach wziąłem dziś do ręki książkę Stefana Gobiego i tak jak otwarłem, tak trafiłem. Polska, mówi Matka Boża, a to jest Włoch, żeby nie myśleć, że to Polakowi znowu mówi. Polska, której królową zostałam oficjalnie ogłoszona, stanowi znak tego nieustannego, krwawego prześladowania. Teraz rozumiecie, czemu do was wołam, że jest to diabelski poligon na niewinnych duszach Polaków. Sprowadzony za czyjeś pieniądze, ten wymiar walki, i dopuszczony rękoma Polaków, jak mówi Apokalipsa w trzecim rozdziale w liście do Filadelfian, którzy przyszli do nas z synagogi szatana, uważają się za Żydów, ale nimi nie są. Dalej o Polsce mówi. Iluż osobom przeszkadza się w tych narodach, tu jest myśl o narodach pod panowaniem czerwonej bestii, wyznawać wiarę. Iluż odsuwa się na bok z powodu ich wierności Jezusowi i Kościołowi. Od wielu lat czerwony smok rozszerzył swe panowanie nad tymi narodami. Prześladuje on dzieci moje najbardziej podstępnymi i wyszukiwanymi sposobami. Do tematu o masonerii kościelnej Matka Boża mówi: noście w sercach cierpienie Jezusa i moje, wywołane stanem agonii, w jakiej znajduje się Kościół we wszystkich częściach świata. To orędzie już ślę do całego świata, tu od stóp Matki Bożej, bo ona jedyna może dokonać przebudzenia ludzkości przez swoich synów, proroków, kapłanów i przez resztkę wiernego ludu. A stan Kościoła jest agonalny. Naucza się błędu w Kościele, rozszerza się go w formie dwuznacznych, nowych kulturowych interpretacji prawdy, ulega się duchowi świata, rozszerzającego swój zgubny wpływ i prowadzącego wiele dusz do wybierania grzechu, do usprawiedliwiania go i życia w nim.
Odstępstwo rozszerzyło się teraz w całym Kościele, mówi Matka Boża, zdradzonym nawet przez niektórych biskupów, porzucanych wielką, porzuconym przez wielką liczbę kapłanów, opuszczonych przez tak wiele dzieci i profanowanych przez przeciwnika Matki Bożej. Pytam się kapłanów polskich z tego miejsca i biskupów, czyje są wasze ręce? Czy wy jeste, jesteście swoje, czy Chrystusowe? Dziś zaczynam rozumieć, dlaczego na ziemi polskiej biskupi nie pozwolili, by działał tu ruch maryjny kapłanów. On działa na całym świecie. sześćdziesiąt tysięcy duchownych ma w swojej opiece. A u nas rokrocznie dziesiątki kapłanów rzuca sutanną. Dwa lata temu w naszej diecezji ośmiu poszło. W szczecińskiej dwunastu, a oni mówią, że trwamy. Jak trwamy, jak jeden za drugim ucieka. Z mojej parafii makowskiej dwóch uciekło na czterech. A oni mówią, że się nic nie dzieje. I mówią, że nam mamy pełne powołania, a przecież są pustki coraz mniej. I się ciągle pocieszają, że jest niż demokratyczny, że tamto. Ale kto nastąpi falę mojego rocznika? Stu nas przyszło. Kto zastąpi powołanie lat osiemdziesiątych? W innym miejscu ten tekst można przenieść przez parafrazę do Polski. Maria woła: uczestniczcie w mojej boleści wywołanej przez wielkie rozszerzanie się materializmu i hedonizmu w tych narodach, które przez dziesiątki lat żyły pod bolesnym niewolnictwem ateistycznego komunizmu. Ta pantera czarna sprowadziła wszystkie ohydy na ziemię polską. U siebie to blokują, bo, bo widzą, że gniją, to u nas to ćwiczą i zarażają nas. Moje niepokalane serce wyjednało wielką łaskę ich uwolnienia, jednak diabelskie i masońskie moce rozszalały się, mówi Maryja, sprawiając, że, nie, że w nie także weszło zło, które właśnie zaraziło cały świat, takie jak materializm, obrzucające poszukiwanie przyjemności, pieniędzy, nieumiarkowanych rozrywek, pornografii i prostytucji. I to wszystko usankcjonowują, mówiąc, że to jest norma.
By zrozumieć tę bestię, radzę, znajdźcie moją kasetę zatytułowaną Wielka Nowenna i tam w oparciu o list do Filadelfian interpretuje tą całą bitwę nad Polskę i pokazuje tych wszystkich z synagogi szatana, którzy uważają się za Żydów. A nimi nie są, mówi święty Jan Apostoł. Moi kochani, po tych poszukiwaniach, które stały się moim udziałem minionego dnia sobotniego i daru słowa, jakie Bóg dał w Ewangelii i w Pismach, przechodzę dalej do rozważań. Pokazywałem wam walkę masonerii z Jezusem prawdą, życiem i drogą tej masonerii kościelnej. Oto teraz, bo to wszystko było jakby niszczenie Chrystusa historycznego, że On istniał.